Tego nigdy nie rób w hafcie ręcznym. Nie rozpoczynaj haftowania, zanim wcześniej nie wyprasujesz materiału. Nie haftuj, zanim dobrze nie naprężysz materiału. Materiał naciągnięty na tamborek powinien wydawać dźwięk jak bęben. Jeśli źle naciągniesz materiał, będzie się marszczyć, a przez to haft również. Haftując, nie zaciągaj mocno nici. Zobacz, co się stanie. Materiał się marszczy i haft też. Przystępując do pracy, nie garb się, plecy strasznie cierpią. Zamiast tego dosuń krzesło, wyprostuj się, a najlepiej zainwestuj w taki stojak, który przytrzyma twój haft. Nie haftuj bez przerw, co jakiś czas wyprostuj się, poprzeciągaj i daj koniecznie oczom również odpocząć. Zapisz na później, udostępnij i daj znać, co jeszcze dołożyłabyś do tej listy.